O, no, siemanko, to jest z tej strony Sław i dzisiaj, słuchajcie, <clears throat> to jest filmik taki trochę instruktażowy, krótki, bardziej dla Dominikuha i Spoconego Michałka, bo miałem właśnie na filmiku im coś takiego pokazać. Ale jakbyście nagrywali na YouTube, to też możecie czegoś takiego użyć do filmików. Odkryłem to niedawno i wiem, że <clears throat> oni obaj na pewno o tym nie wiedzą. Jak nagrywacie <clears throat> na komputerze filmy i wrzucacie je, nie wiem, jak to jest na telefonie, ale wiem tutaj, i chcecie je wrzucić, to tutaj macie te szczegóły, bla bla bla. I jak już to wszystko tutaj sobie zrobicie, klikniecie dalej, tutaj jest ekran końcowy. Klikacie edytuj i widzicie, tu jest właśnie ten, poczekajcie, ja kliknę odrzuć zmiany, nie, inaczej. I widzowie, poczekaj, o! I patrzcie, macie tutaj coś takiego. Takie różne tutaj jakby, nie wiem, jak to powiedzieć, karty z filmami, kółko do subskrybowania i takie inne rzeczy. I ja na przykład wybieram sobie to. Klikam film dopasowany do widza, klikam. I tutaj możecie kliknąć najnowszy film dopasowany do widza, wybierz konkretny film. Ja wybieram, załóżmy, ten tutaj film, który już jest na moim kanale, polecam sobie sprawdzić. I klikam zapisz. Kliknąłem zapisz i będziecie mieli coś takiego w filmie. Mam nadzieję, że się odcinek taki w miarę krótki instruktażowy podobał. Zostawcie subika i lajka na tym kanale, jeśli takie odcinki instruktażowe czy coś takiego lubicie. Ja się z wami żegnam, no i pa pa.